By zrozumieć modlitwę Jezusa jako Boga na ziemi do swojego Ojca w niebie, musimy uświadomić sobie, że zanim Jezus przyjął postać człowieka, posiadał On odwieczną relację ze swoim Ojcem. Pan Jezus nie stał się Synem Bożym, gdy został poczęty w Betlejem. On zawsze był Synem Boga, nadal jest i na zawsze pozostanie. Fragment z Księgi Izajasza w rozdziale dziewiątym mówi nam, że Syn został nam dany, a dziecię narodziło się. Jezus od zawsze był częścią Trójjedności razem z Duchem Świętym. Trójjedność od zawsze istniała, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, nie trzech oddzielnych bogów, ale jeden Bóg w trzech osobach. Jezus nauczał, że On i Ojciec są jednym, mając na myśli to, że On i Jego Ojciec pochodzą z tego samego i są tym samym. Ojciec, Syn i Duch Święty są trzema współistniejącymi osobami jednego Boga. Między tymi trzema osobami od zawsze istniał związek. Gdy Jezus, Syn Boży, przyjął bezgrzeszną postać ludzką, stał się On sługą, który wyrzekł się swojej niebiańskiej chwały. Jako Bóg człowiek musiał nauczyć się posłuszeństwa względem swojego Ojca, gdy kuszony był przez szatana, niewinnie oskarżony przez ludzi, odrzucony przez swoich i w końcu ukrzyżowany. Modlitwy Jezusa pokazują nam Jego zależność jako człowieka od Boga Ojca, gdy miał wykonać ojcowski plan zbawienia świata. Modląc się w Ogrójcu, Jezus całkowicie poddał się woli swojego Ojca, płacąc karę za nasz grzech, czyli złamanie prawa Bożego, swoją śmiercią krzyżową. Lecz zmartwychwstał, zyskując przebaczenie i życie wieczne dla wszystkich, którzy nawrócą się i uwierzą w Niego jako osobistego Zbawiciela. Nie ma żadnego problemu w związku z tym, że Bóg Syn modli się i rozmawia z Bogiem Ojcem. Jak wspomnieliśmy wcześniej, ich relacja istniała zanim Chrystus stał się człowiekiem. Ta relacja opisana jest w Ewangeliach, gdzie możemy dostrzec, jak człowieczeństwo Boga Syna poddaje się woli Jego Ojca, a przez to wypełnia Jego plan zbawienia ludzkości. Uległość Chrystusa względem Ojca Niebieskiego była ukształtowana i wzmocniona przez Jego wytrwałość w modlitwie. Modlitwa Chrystusa jest dla nas przykładem do naśladowania. Boskość Jezusa Chrystusa na ziemi nie została umniejszona przez to, że modlił się do Ojca w niebie. Jezus wskazywał, jak ważne jest, aby nawet w bezgrzesznej postaci człowieka mieć bogate życie modlitewne, by móc wykonywać wolę swojego Ojca. Modlenie się Jezusa do Ojca było potwierdzeniem Jego relacji w Trójcy, a dla nas jest także przykładem, w jaki sposób powinniśmy polegać na Bogu w modlitwie, prosząc Go o siłę i mądrość, której tak bardzo potrzebujemy. Skoro nawet Chrystus, Bóg człowiek, potrzebował trwać w modlitwie, to podobnie też muszą Jego naśladowcy.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, jednak najważniejsze jest to, co się stanie z tobą po śmierci. Jeśli jeszcze nie zaufałeś Chrystusowi i nie byłeś narodzony ponownie, to twoim przeznaczeniem jest wieczność w piekle. Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, bo wszyscy złamaliśmy Boże prawo i zasługujemy na karę i nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Zrozumienie tego jest pierwszym krokiem do osiągnięcia zbawienia, bo nikt nie weźmie lekarstwa, jeśli nie wie, że jest chory. Na szczęście Bóg zapewnił nam lekarstwo. On stał się człowiekiem i umarł na krzyżu za nasze grzechy. On zapłacił okup, abyśmy mogli być wolni. Zbawienie jest darem od Boga i otrzymuje się je przez wiarę z Jego łaski. Więc jeśli chcesz uniknąć kary za swoje grzechy, zaufaj Chrystusowi już dziś, a staniesz się nowym stworzeniem. Następnie dołącz do dobrego chrześcijańskiego kościoła i studiuj Boże Słowo, by rozwijać się w duchu i podziel się dobrą nowiną z innymi.